Cześć, tu Alan Goss. Witajcie na moim kanale, na którym pokazujemy budowę krok po kroku. Na naszą inwestycję właśnie wjechała stolarka okienna, dlatego dzisiaj odcinek o stolarce okiennej. W odcinku pokażemy Wam błędy popełniane przy montażu stolarki, pokażemy Wam różnice oraz kilka istotnych informacji przekażemy na temat, jak wybrać stolarkę na swoją inwestycję. Zaczynamy. W pierwszej kolejności pokażemy Wam, powiemy, czym kierować się przy wyborze okien na swoją inwestycję. Do dyspozycji najbardziej popularne mamy okna drewniane i okna PCV. Są oczywiście jeszcze inne odmiany, są okna aluminiowe czy okna mieszane drewniano-aluminiowe. Natomiast najczęściej spotykane okna to okna drewniane i okna PCV. Jaka jest różnica? Podstawowa różnica w estetyce. Jeżeli komuś zależy, okna drewniane wyglądają na pewno dużo ładniej, natomiast coś za coś. Wiąże się to na pewno z bardzo dużym nakładem pracy na konserwację takich okien. Okna drewniane wymagają konserwacji raz na 3 do 5 lat, więc taka jest podstawowa różnica. Oto 5 najczęściej popełnianych błędów przez wykonawców przy montażu stolarki okiennej. Zatem jedziemy. Pierwszy błąd. Brak właściwego i szczelnego zaizolowania całej krawędzi okien. Brak izolacji termicznej wpływa bardzo niekorzystnie na mostki termiczne. Z czym to skutkuje, nie będziemy tu dzisiaj rozważać. Drugi błąd, niewłaściwe mocowanie techniczne. Zbyt mała ilość łączników okien. Przed zapianowaniem okna montujemy na kotwach, daje się je co około 50-60 cm, dodatkowo zagęszczając w narożach. Brak tych łączników powoduje niestabilność okna. Kolejna rzecz, zanim zamontujemy i zapianujemy okna, warto zwrócić uwagę na właściwe wypionowanie i wypoziomowanie okien. Bez tego będziemy mieli problemy z otwieraniem, zamykaniem czy z właściwym wyregulowaniem okien. Kolejny czwarty punkt to niewłaściwe uszczelnienie okien. Zwróćcie uwagę, mamy dwa typy taśm. Na zewnątrz stosujemy taśmy paroprzepuszczalne, natomiast od środka stosowane są taśmy paroszczelne. Jesteśmy w trakcie montażu. Tak zabezpieczone okno z dwóch stron jest dopiero szczelne. To jest prawidłowa i jedyna poprawna metoda montowania okien. To nie jest żaden ciepły montaż, tylko prawidłowe zamocowanie okien. I kolejny punkt numer 5. Zastosowanie ram okiennych i okien niedobranych technicznie do właściwego miejsca, w którym się znajdujemy. Okna w budynkach znajdujących się przy dużym natężeniu ruchu powinny być akustyczne, powinny mieć podwyższoną izolację akustyczną. Ramy okienne z kolei w zależności od tego, gdzie znajduje się inwestycja, jak są narażone, jak są wyeksponowane, powinny być dobrane odpowiednio. Nie wszędzie możemy zastosować okna drewniane, nie wszędzie możemy zastosować okna aluminiowe czy PCV. To było 5 błędów. Jeśli na nie zwrócicie uwagę, żeby ich nie popełnić, wasza inwestycja będzie na pewno zakończona pod tym kątem z sukcesem.
Wybierając okna na swoją inwestycję, przede wszystkim sprawdź następujące parametry. Pierwszy, najważniejszy parametr, jaki trzeba sprawdzić, jest to UW, czyli parametr mówiący o przenikalności cieplnej danego okna. Zgodnie z aktualnymi normami ten parametr nie może być większy dla okien ściennych niż 0,9. Dla okien połaciowych jest on większy. Kolejna rzecz, o której bardzo często nie mówimy, jest to izolacja akustyczna okien. Podstawowe okna, które są dostępne w sprzedaży, ich izolacja akustyczna jest na poziomie około 30 dB. Okna dla inwestycji, które znajdują się blisko drogi, blisko hałasu, powinny mieć około 40 dB. Nasze okna na inwestycji, mimo tego, że jesteśmy tutaj, można powiedzieć, z dala od hałasu, ale mamy na poziomie 35-38 dB, także bardzo dobre akustycznie okna. Kolejnym elementem, na który powinniście zwrócić uwagę, wybierając własne okna, to pakiet szybowy, dwuszybowy czy trzyszybowy. Tak naprawdę jest to parametr, o którym mówiliśmy wcześniej. Izolacyjność termiczna jest pochodną właśnie tego, czy będziemy mieli dwie czy trzy szyby. Najczęściej dzisiaj stosowane i wymagane są okna trzyszybowe. Taka dobra rada praktyczna. W przypadku okien, które schodzą do ziemi, warto dopłacić, warto zastosować szkło wzmocnione, szkło hartowane, po to, żeby nie wypaść z piętra. Także na naszej inwestycji wszystkie okna, które są na piętrze, są oknami wzmocnionymi. W tym odcinku, moi drodzy, to tyle. Zachęcamy do subskrybowania naszych innych kanałów w innych mediach społecznościowych, na Instagramie, LinkedInie. Tam dzielimy się naszymi budowami z innych segmentów budownictwa. Natomiast równie ciekawe treści, równie szeroko pokazane budowy. Miłego oglądania, cześć!